Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Chciałabym Wam podziękować za to, że jesteście z nami i mamy dzisiaj kolejny dzień atrakcji. Zaraz Wam coś pokażę. Zobaczcie tylko, jakie tu jest wejście do tego apartamentu.
Tutaj wczoraj w nocy z dzieckiem na rękach.
Tak.
Co?
Mirek nie przeszedł w barkach. Walizka przychodzi ledwo, bo ledwo. No i jeszcze jedna rzecz. Przed chwilą dopiero co skończyłam smarować dzieci filtrem przeciwsłonecznym i musiałam wyciągać kurtki przeciwdeszczowe. <laughs> No,
Tak. Kolejny dzień pięknej pogody.
jesteśmy w Milanie.
Tak.
Mamy drugi dzień tutaj i dzisiaj jedziemy.
Jaki drugi? Jaki drugi?
Drugi. Wczoraj był pierwszy.
Przecież przyjechaliśmy o drugiej.
No dobra, to nie był drugi dzień, tylko powiedzmy, że pierwsza noc za nami. Dzień przeżyliśmy w samolocie. Wiecie co, my mamy takie szczęście. Weszliśmy do kawiarni na śniadanie i po prostu urwało chmurę. Burza, urwanie chmury totalne, tak że po prostu ludzie stoją. Ściana deszczu. Także udało nam się, mamy szczęście, kochanie.
No! Trafić na taką pogodę w Milanie to jest naprawdę szczęście. No ale co? Nie wybiera się daty urodzin.
Co? Poza tym my zawsze z przygodami, nie?
Tak jest.
<laughs>
Spróbuj. Jeszcze kawę ja już wypiłem, ale chcę jeszcze jedną. Zasłodziłem się max. I co, gdzie potem idziemy?
To zależy od pogody. Jak przestanie padać, to możemy oddać bagaż i sobie jeszcze zobaczyć trochę Milanu. Bo jak nie przestanie, to co? To będziemy się przenosić z kawiarni do kawiarni, od croissanta do croissanta. Może wejdziemy gdzieś, żebyś mógł sobie kupić prezent na urodziny.
Croissant pistacja, dziękuję.
<laughs> A tam jak pani Marmoladka? Pani Marmoladka wygląda, jakby była wampirkiem. Jesteś taki mały Mirek wampirek, nie? A, pokaż zębuchy, jakie masz. Dobrze.
No dobra, słuchajcie, pogoda się naprawiła, to na pewno. Jesteśmy po śniadanku. Było pysznie, teraz idziemy z buta. Mamy godzinę do katedry i mój mąż dzwoni do swojego kolegi z Włoch, niejakiego Alberto, który w ogóle wszystkie nasze plany poprzestawiał, powiedział: dajcie mi 20 minut, bo wiecie, ja mam wykupiony bilet z Milanu do Tirano.
No i on się chciał z nami umówić.
Ale co się stało? Ale co się stało z tym biletem?
Tak, no właśnie, to też jest taka w sumie, no nie wiem, czy typowa włoska, no bo na pewno w Polsce się to też zdarza. Ja kupowałam ten bilet jakiś miesiąc temu i nagle po paru dniach dostałam informację, że z biletu, który był bezpośrednio pociągiem z Milanu do Tirano, zrobiły się dwa odcinki i zamiast 3 godzin jedzie się tam około 5 i w związku z tym jeszcze mamy przerwę tam w tym mieście i potem się jeszcze przesiadamy z pociągu do autobusu i ten autobus będzie sobie jechał przez góry, doliny, prosto do naszego właśnie miejsca docelowego, dzisiejszego, do Tirano. Więc tak na dobrą sprawę z tego pojedynczego odcinka zrobiły nam się dwa odcinki.
Alberto? Jest.
1,5 godziny pociągiem, potem przerwa jakaś taka długa ewidentnie i 1,5 godziny autobusem. Więc jakby tracimy te 2 godziny pobytu w tym Tirano. Coś tam się chyba zadziało w naszych planach. No i powiedz, no.
No dobra. No dobra. No i Alberto zadzwonił właśnie do mnie i mówi: Miro Super Service.
<laughs>
Zabierze nas jego kuzynka tam bezpośrednio. On nas odbierze teraz o drugiej z jakiejś stacji metro, na której mamy być o drugiej.
Aha.
On nas zabierze do swojej firmy, tam będzie stało auto z fotelikami dla dzieci i ze wszystkim. I mamy bezpośrednią podróż samochodem, nie musimy się do Tirano.
To Tirano. No, cudownie.
Także bardzo fajnie. Jedyne co to powiedział,
Znaczy ja się cieszę najbardziej dlatego, że po prostu się z nim spotkamy. To mnie najbardziej cieszy, bo ogólnie podróż tam miała być piękna, ponieważ ten odcinek pomiędzy tą przesiadką, tym miejscem przesiadkowym, nie pamiętam tej miejscowości, gdzie mieliśmy się przesiadać do autobusu do Tirano, czyli to 1,5 godziny drogi.
tak,
To jest droga taka widokowa i tam jest widok na Alpy.
widokowa.
Ale będziemy to widzieć, bo będziemy jechać samochodem, więc i tak będzie bardziej komfortowa podróż.
Ale my to będziemy widzieć.
No ale super, cieszę się bardzo.
Załatwione mamy, kochani.
Cieszę się.
Nie będziemy musieli tak długo jechać. Jedyne co powiedział to, że kuzynka mówi, żeby się wysikać, wszystko zrobić, żeby ona jedzie prosto do Tirano.
Żeby się nie zatrzymywała. Ja się trochę boję, bo wiesz, jazda z Włochami jest tak jak wczoraj z tym taksówkarzem, nie?
Tak.
Modlisz się o życie po prostu. Mój trener będzie ze mnie dumny, bo ja miałam tak spięty brzuch przez całą drogę.
Nie?
W jednej ręce trzymałam jedno dziecko, w drugiej drugie i normalnie na bułki jeszcze sobie zrobiłam trening.
O!
Super.
Dobra, super, idziemy.
To co, idziemy.
Idziemy, bo nie mamy za dużo czasu.
Idziemy do tej katedry. Mirek kupuje bilety na metro, bo jednak postanowiliśmy, że pojedziemy metrem. Szkoda czasu.
Trzymaj sobie jeden. Emi trzyma jeden.
Nogę do góry na
Muszę przyznać, że naprawdę metrem jedzie się tutaj jak w Warszawie. Jest bardzo dogodnie. Dojechaliśmy centralnie pod katedrę. Tutaj jest katedra. Mąż mi powiedział, że zabiera mnie do najpiękniejszego centrum handlowego, jakie zobaczę. Widać, że już jest tutaj w okolicy Tiffany, a jak wiecie, ja zgubiłam obrączkę, on mnie tutaj ciąga po tych centrach handlowych, to może mu się przypomni, że należałoby moją...
Że możesz zgubić trzecią? Że trzecią możesz zgubić?
Do 3 razy sztuka. No i zobaczymy, jak ona wygląda, bo katedra naprawdę jest piękna i mamy super niebo. To jest wejście do tego centrum handlowego. No i my tam zaraz będziemy wchodzić. I co, jak twój wyjazd urodzinowy?
Przetestujemy.
Podoba ci się tutaj? Zobacz, jakie masz niebo. Coś narzekałeś na pogodę?
Nie.
Gdzie ty chciałeś w takim słońcu iść na śniadanie?
Nie.
To o to właśnie chodziło, żeby wiesz, trochę było bardziej rzeźko.
Nie. To bardziej okazale niż Magnolia? Czy mi się wydaje?
Zatrzymaliśmy się w restauracji z widokiem na katedrę. Weźcie mi powiecie, jak ja to robię, że za każdym razem jak przyjeżdżam w takie miejsce, to wszystkie zabytki są w remoncie. Ale tu przynajmniej mają narysowane, co tam powinno być.
Dwóch graczy znudzonych. Margarita. Yes, thank you.
Come stai, Ania? Ciao. Ciao mia, ciao.
Zrobiliśmy sobie małą przerwę, jesteśmy teraz w prawdziwej fabryce mebli. O, tam się dzieje akcja, z tyłu za mną.
Weź tam jeszcze na fabrykę pokaż.
No pokazuję właśnie, tam się robią prawdziwe włoskie meble prosto z Włoch.
A my będziemy się teraz przesiadać do innego auta i jechać do Tirano. Coś tutaj właśnie nas Alberto ostrzegał, że czy wzięliśmy jakieś ciepłe rzeczy, ale pogoda pokazywała za 26 stopni, więc naprawdę nie sądzę, żeby jakoś to nas tutaj zaskoczyło.
Vieni che andiamo.
Jest, Alberto.
Vieni che... Let's go. Let's go inside to see.
<laughs> Okej. O, dziewczyny w prawdziwej fabryce mebli. Alberto pokaże nam, jak wygląda fabryka i co tutaj się robi.
Here is where we do the packaging.
Okej.
So these are flat pack furniture, the small one.
So. Okej, czyli tutaj pakujemy meble.
All the components, the hardware and the instruction are there.
Okej, czyli tutaj sobie pakujemy w folikę i pakujemy do kartonika meble. Tutaj przychodzą komponenty do mebli. A tutaj jest pierwszy krok. O, zobaczcie, jak ta maszyna działa. Widzicie? Tutaj sobie jadą te meble. One są tutaj szlifowane. Tutaj się robią fronty, moi kochani. Alberto powiedział, że ma tutaj nową maszynę, z której jest oczywiście bardzo dumny. Ta maszyna kosztowała 1 000 000 euro. Widzicie? I ta maszyna obcina te fronty. W tej chwili jest ustawiona na 1 centymetr. Tak, żeby tam wszystko pasowało co do milimetra. Ta maszyna robi dziurki, tak żebyście mogli sobie do tych dziurek wkładać gwoździki i te wszystkie śrubki. Włoskie banany.
Nie.
Chciałam zrobić spoiler, o czym rozmawialiście? Co to będzie taki ala kamienny? To piękne było. Jakiś front jest?
Tu Roma, wraca do nas tu Roma w nowych pięknych kolorach.
Właśnie w takim kolorze?
Tak, a możesz pokazać. A nie, ustawię.
Dobra. Nie wiem, czy się orientujecie, ale u nas w ofercie był taki stół Roma. Był właśnie sprowadzany tutaj z tej fabryki z Włoch. I on będzie teraz w takim nowym wydaniu. Zobaczcie, jakie to jest piękne. I się zastanawiamy nad takimi frontami w meblach. Przepiękne to jest, naprawdę. Wygląda jak kamień. Nie wiem, czy tutaj widać to, ale no rewelacyjny jest ten front. Strukturę ma taką, wiecie, ala kamienną. Wygląda tutaj na biały, ale on taki w rzeczywistości to jest taka kość słoniowa. No naprawdę mi się podoba. Sama się teraz zastanawiam, czy byśmy sobie jakiegoś takiego mebla w tym froncie właśnie nie przytulili do domu. Wygląda cudnie.
Alberto zorganizował nam transport, tak jak już wcześniej wspominaliśmy. I z tego miejsca, z którego ruszaliśmy, czyli z jego fabryki, są to 2 godziny. Droga jest całkiem niezła. Nie wiedziałam, tak myślałam, że będzie dużo gorzej, jak na włoskie drogi. Ale widoki są takie, że szok. Wjechaliśmy już w to pasmo alpejskie. Widać tutaj wszędzie stąd te Alpy i została nam godzina drogi jeszcze do Tirano. Podobno będzie zimno, ale ja w to nie wierzę, no bo pogoda pokazuje na jutro 27 stopni, więc jakoś ciężko mi przyjąć te informacje. Może po prostu będzie rzeźko.
Po zmroku, po zmroku.
Po zmroku, ale my po zmroku raczej nie będziemy się tam nigdzie poruszać. No ale jest pięknie, mamy niebo po prostu klarowne.
Zobacz, jakie góry jak gorylla.
Dojechaliśmy do Tirano i weszliśmy do naszego apartamentu. Ten jest zdecydowanie lepszy niż ten poprzedni. Jest tutaj bardzo chłodno.
Ale chodź, chodź, bo tutaj jest dobry, dobry motyw.
Co tam znalazłeś?
Chodź, jest dobry motyw, chodź.
Pokaż.
Zobacz.
Tutaj jest sypialnia jeszcze.
Włosi są tacy religijni, że to umywalka jest jak ołtarz po prostu. Wysoko się tutaj mija, ma modlić do niego.
<laughs>
On jest wysoki nawet dla mnie. Ja jestem wysoki, zobaczcie. No to jest...
No bo oni są wysocy. Włoszki są wysokie.
No, Włosi wysocy gdzie?
Wiesz.
Zobacz na Emi, jaka jest wpaczona.
No ale zobacz, ale bidet mają, nie?
Bidet mają tutaj zawsze.
Nie to co my. Tu mają wszędzie bidety. Tam nawet w tym apartamencie, w którym byliśmy.
No bo to jest bidet to.
Ale jeszcze chciałam powiedzieć ciekawą rzecz bardzo, bo jak Alberto nas tutaj wysyłał, to powiedział nam tak. No, że zawiezie nas jego kuzynka, ona jest taka nieśmiała, ma bardzo małe auto i nie można robić żadnych przystanków po drodze. Więc ja tak sobie pomyślałam, że o matko, będzie ciężko, dwójka dzieci, 2 godziny, małe auto, wiecie, no ciężko.
To było duże auto.
A tu się okazało, że nie dość, że w ogóle po pierwsze duże auto, elektryczne, trasa naprawdę bardzo fajna, bo nie była jakaś tam ekstra podziurawiona, wcale nie było aż tak dużo serpentyn, więc naprawdę daliśmy radę.
To było duże auto dla mnie.
Do tego jego kuzynka bardzo miła i powiedział, że nie mówi po angielsku, ale dawała radę, była w stanie się z nami dogadać praktycznie na każdy temat i jeszcze tutaj nam opowiadała, co tutaj w Tirano możemy. Fajna podróż. A teraz zobaczcie, jaki mamy piękny widok z okna.
Czemu ściągam moje buty?
Ale jest pięknie.
Bo one są gluto.
Taki mamy widok, zobaczcie.
No i tak jak mojemu mężowi obiecałam, będzie on kupował teraz sobie prezent urodzinowy. I co, znalazłeś coś?
Tak, znalazłem.
Jakieś fajne?
Tak, już ci pokazuję. Patrz. To jest takie ciepłe, z super materiałów, takich, żebyś była jeszcze widoczna w górach.
O, fajnie.
Nie widoczna w górę, tylko widoczna jak biegasz na przykład.
Ale można w tym biegać, tak?
Tak, to jest do biegania.
Aha.
I w nocy dobrze widać ciebie. A przy tym jest cieniutkie i cieplutkie.
No, fajnie wygląda.
Co powiesz?
Bardzo mi się podoba.
Super, nie?
Tak, ale w ogóle jakiś fajny sklep znalazłeś, bo widzę, że tutaj są takie ciepłe rzeczy dla dzieci.
Ale już nie przesadzaj, to są moje urodziny, wiesz co?
<laughs>
Panato.
No, fajna czapeczka.
No, jak zimno, to wiesz.
No.
Myślę, że to biorę, nie? Super to jest.
Bardzo fajna jest, tak. Przyda ci się piękny prezent urodzinowy. Widzisz, kochanie, jak cię zabrałam.
Zorro!
O, Mitka, jak mi się ubiera. Jest! I co? Zadowolony z prezentu?
Little bit crazy.
Wszystkiego najlepszego, kochanie!
Dziękuję, dziękuję.
Widzisz? To jest dopiero prezent urodzinowy.
Sam raz. Do biegania naprawdę bardzo fajna rzecz.
Idolu, pokaż tą torbę. Co kupiłeś?
Taką bluzę do biegania.
Tą, co przymierzałeś przed chwilą. Coś jeszcze wziąłeś?
Tak. Nie, tylko to. Nic więcej nie potrzebuję.
Tylko tą bluzę. Dobra.
Teraz idziemy znaleźć coś na kolacjonę, ale to prawdziwe kolacjone, bo oni tu na śniadanie mówią kolacjonę.
A, dobra.
Co?
Sto lat, sto lat, nie żyje, żyje nam.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz, nie żyje, żyje nam.
Nie.
Nie żyje.
Głośno!
A kto?
To Mirek!
Nie Mirek, tylko ty.
A, tata! Zatrzymaliśmy się w restauracji, którą znalazł Mirek. Ona jest ogólnie czynna, ale nie jesteśmy przyzwyczajeni zbytnio do tego, że we Włoszech mają te swoje godziny, w których wydają obiady i w których nie wydają obiadów. I zamówiliśmy jakieś tutaj drineczki, aperola, Mirek, piwo bezalkoholowe. Dobre to piwo?
Całkiem, całkiem. Pomału się przyzwyczaiłem do tego, że <laughs> tylko takie znam piwo, więc...
<laughs> Tak, ale już będziesz, wiesz, mógł być koneserem takich. I zobaczcie, i dostaliśmy takie czekadełko. Tutaj jest ser, szynka i takie Krakersiki, chipsiki. Zjesz? I dziewczyny sobie zamówiły dzisiaj sok gruszkowy. Jeszcze z takich ciekawostek tutaj, to jak rezerwowałam apartament, to naprawdę te apartamenty tutaj już były przebrane, więc jeżeli będziecie się wybierać na taką przejażdżkę pociągiem i planujecie tutaj zostać na noc, no to naprawdę trzeba to planować jakieś 2 miesiące wcześniej, żeby mieć dosyć spory wybór, bo we Włoszech ciężko jest znaleźć jakiś taki apartament, żeby spełniał nasze oczekiwania. Dobra, Mirek powiedział, że mam doprecyzować nasze wymagania, czyli żeby tak, nie biegały szczury po podłodze, <laughs> żeby był czysty, żeby był papier toaletowy i żeby był w dobrej lokalizacji. To są rzeczy, na które warto zwracać uwagę. Warto zwracać uwagę też, czy w apartamencie jest winda i klimatyzacja, szczególnie w tym okresie. Mama wam zamówiła danie spoza menu, czyli tagliatelle w oliwie, tak jak lubicie, prawda? Tylko że zamiast spaghetti jest tagliatelle. Na pół, bo nie zjecie całego, więc myślę, że na spokojnie sobie możecie to zjeść. Emi? Dobre, co? Ja chcę zobaczyć, jak ty zasuwasz. To jest mało? Co, jak zjesz?
Jak zjesz, to kupimy jeszcze, nie przejmuj.
Albo kupimy jeszcze, albo skupisz od mamy ravioli. Myślę, że to ravioli będzie bardzo dobre. Nie, ravioli. Mama jeszcze dostanie inne danie, wiesz? Mama i tata, mama zamówiła sobie ravioli, tata zamówił sobie oktopusa. Grazie mille.
Spróbuj pistacjowy. Powiedz, czy dobry.
A!
Croissanto!
No, tutaj czuć dużo więcej pistacji niż w tamtym.
Ło! Błysnęło się. Ło, burza! Ale wy jesteście kolorowe dzisiaj. Tu jest nasz apartament. Tam jest, widać światełka, tam jest stacja. To jest jutro miejsce, w którym będziemy jechać. Myślę, że się żegnamy.
Prawda?
Słuchajcie, no cudowny dzień. Bo i tak dużo dzisiaj się działo, no bo byliśmy i w Milanie, i tutaj cała podróż do Tirano, i w Tirano.
Cudowny dzień.
No i co możemy polecić, powiedz?
Najbardziej możemy polecić to, żeby...
Koleje włoskie. <laughs>
Nie, nie. Z taki...
Pistacjowe lody. To jest nasze odkrycie nowe.
Pistacjowe lody. Znaczy to jest, wszyscy o tym wiedzą, ale naprawdę to jest bardzo duża różnica.
Ale ja się przekonywałam. Miałam taki czas, że... Emi, zejdź stamtąd, zejdźcie stamtąd, dziewczyny.
<laughs> Mama tutaj gadu, gadu.
Dziewczyny, Emi! Koteczku. Nie wchodzimy na taki murek, jest tam bardzo wysoko.
A one tam wchodzą. Więc tak, polecamy lody pistacjowe, polecamy uważać, bo restauracje są od 19 otwarte.
Croissanty pistacjowe.
Mama, czy ty
I jeszcze może powiesz coś o tym, czemu tak stajesz koło tego tutaj, że to jest modny kolor, ten beżowy?
<laughs> Nie, pilnuję dzieci. Słucham?
miałeś wypadek?
Nie miałam wypadku, a czemu pytasz?
To wtedy nie miałaś problemu.
No. I na pewno jeszcze żona mówi, że Aperol tutaj smakuje inaczej, jest mniej słodki, bardziej wytrawny.
Nie jestem zła na ciebie. I bardziej intensywne w smaku.
Do niego tutaj dostajecie aperitivo, takie przekąski malutkie.
Chodźmy tutaj, bo ja zwariuję.
No i na pewno wam polecamy to miejsce.
Zapraszamy do oglądania kolejnej części, która będzie pewnie za kilka dni, ale jakby dla nas to będzie drugi dzień tutaj, czyli najważniejszy, bo to będzie ten prezent właśnie dla mojego męża.
Tak. Ten prezent.
Mój mąż już wie, będziemy jechać Bernina Express, ale to w kolejnym vlogu.
Tak. Dziękujemy, że jesteście z nami.